Cześć, z tej strony Mr. Pi i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Call of Juarez The Cartel. Tym razem idziemy odbić Jess, czyli dokonać wymiany na syna Mendozy Jezusa. Zobaczcie, jak to będzie wyglądało.
Agent Baresi, I wondered when I'd hear from you again.
I want to know how Don Levy's death went down, McCall.
Whose death?
July 8th, the Panorama. Don Levy was FBI at one time and a good friend of Patrick Stone. We know you were there. Witnesses described it to a T. Was Guerra there too?
What are you looking for, Baresi?
The truth, of course. So, was he?
Don Levy was murdered by Alvarez. He shot him from the crowd.
With a sniper rifle? How did he carry it onto the dance floor without causing a riot?
Excuse me?
Don Levy was shot with a sniper rifle. 50 caliber, not a pistol.
Are you shitting me, motherfucker?
Czyli już się okazuje, że Ben dochodzi do prawdy. Czyli można podejrzewać, że załatwił go ktoś z
Take what you need and let's get some sleep.
I'm tired.
naszych, albo wtedy pamiętacie na parkiecie, co Jess rozmawiała z tym
I'm still pretty wired.
Well, how about I give you a relaxing little back rub, huh?
facetem. Miała coś odebrać i nagle został zastrzelony.
I got magic fingers, baby girl.
Zaraz się przekonamy, jak to dalej wyglądało, a może nie.
Then how about you make yourself disappear?
Jejciu, gdzie mam iść tutaj?
You change your mind, you know where to find me.
Mamy punkt kontrolny. Nasi ludzie czekają. Ciekawe, czemu on akurat się tak schylił. Też proponuję się
Ben, Ben, wake up!
<sighs> What?
Ktoś wysiadł. O cholera. Wow, ale jesteśmy ostrzeliwani.
Hey, are you assholes still alive in there?
Kurde, musimy się schować.
Evans. Evans, wake up.
Come out with your weapons. You got 20 seconds or we tear this place apart.
Hey, we got Jesus in here, assholes! You want to kill him?
Yeah, we got someone who's been watching you for a while, eh? So we know you're full of shit.
Ben, Guerra, you still breathing?
Can you get them?
Not all of them.
15 seconds, ese.
Give me a fucking break, S.A.
Widać, że kolesie nie żartują.
Lie down! Flat!
What's going on in there?
Get him off of us!
W ogóle jesteśmy bardzo pod mocnym ostrzałem.
Evans! This is
Wow! Chyba ich załatwiła. Nie ma ich już. Mam taką przynajmniej nadzieję. Odjeżdżają.
Kurde, nic tu nie widać. Zrzucili jeszcze jakiegoś granata.
Jesus Christ, what do they have out there, man?
Widzę, że tutaj jest niezła demolka.
Evans!
They knocked the building down with a goddamn wrecking ball.
Cholera jasna.
Get out of there! Move!
Którędy? Wow.
Now, run! Through there!
Kurde, zaraz nas tutaj pogrzebią. Żywcem. No wypad.
Watch out on the left!
Kurde, następny.
Run to the end of the hallway. Evans, we'll meet you at the rear of the building.
Cholera jasna.
One problem. I'm kind of pinned down here.
Czy mamy tutaj jeszcze coś po drodze?
Shit, hold on. We're coming for you.
Jest. Udało nam się zdobyć portfel niezauważenie. Zostało nam jeszcze 9 sekund. Udało się wyjść z motelu. Załatwmy tych skurczybyków. Pięknie. Nikt nie będzie nas ostrzeliwał w środku snu, kiedy spokojnie sobie leżymy. Jakimś cudem się dowiedzieli, gdzie jesteśmy.
Ready to roll?
Co nie wróży o niczym dobrym, tak? Gdyż teraz mamy trochę związane ręce i nogi. Jeśli nie ma z nami Jezusa, to możemy mieć nieźle przechlapane. Czy coś tu jest? Znajdźka jest za 4 metry, czyli ona jest po drugiej stronie. Idźmy czym prędzej do tamtego pomieszczenia. Tylko tu nie możemy, kurde, wejść. Dobra, wiecie co? Ja sobie to chyba odpuszczę. Gdzie jest ten ziomek? Nie ma go. Kurde, gdzie jest ta znajdźka? Za 7 metrów. Może jest na dole? Zaraz to sprawdzimy. Weźmy jeszcze tu. Dobra, działamy dalej. Musimy się wydostać z tego piekła.
All right?
We gotta get to Jesus. Let's go.
Przypuszczam, że to jest tutaj. Tutaj. Kurde, nie. Wejdź na kibel. Tak jest. Mamy wszystko, co trzeba. No odsuń się, bo chcę wyjść stąd. Dobra, załatwmy ich wszystkich. Zanim się sytuacja spierdzieli. Osłaniajcie mnie.
These bitches are done.
Dobra. Wszystkich załatwiliśmy. Gdzie teraz? Tutaj jest jakiś punkt kontrolny. Jakiś samochód, nie da się go odblokować.
They're already here.
Czekają na nas kolejni.
We gotta get to Jesus before they do.
Watch out for the civilians.
Out of the way, out of the way!
Właśnie musimy przy okazji uważać na tych ludzi, gdyż nikt niewinny nie powinien zginąć.
Police, get down.
Say your prayers, Holmes. This is it for you.
Police, get down!
DEA, stay down!
FBI!
Robi się gorąco.
If we weren't watching your back, you'd be
Get down!
Dobra.
motherfucking dead.
Dwóch za jednym razem. Jest tutaj coś wartościowego, czy niekoniecznie? Myślę, że nie. Rozejrzmy się po tych wszystkich hotelach.
Right.
Nie ma nic, co bym potrzebował. A więc chodźmy teraz tutaj, na teren budowy. Wow! Uważaj. Dobra, wszystkich załatwiliśmy niepotrzebnych gości.
You know, you don't have to do this all by yourself.
Cut him off!
Nie będę się z nimi patyczkował. Ło, cholera! Pułapka.
Damn, they said we wasted them all.
Tak, siebie przy okazji prawie też bym rozwalił. Muszę stąd spierdzielać, zanim się spalę żywcem. Dobra, już mi przechodzi. Do roboty.
Ahead!
There's no end to these assholes!
They're closing in on them. Quick!
Kurde, jest ich tutaj coraz więcej. Wow, ale ostrzał mocny. Cholera jasna.
God damn it!
Dobra, giwery mają. Tutaj musimy być bardzo ostrożni, gdyż mają naprawdę dużo miejsc do chowania się. Toj, toj. Jojoj. <laughs> Okej. Czy jest tutaj ktoś?
Move it, move it, let's go!
There's more of them!
Move!
<clears throat> Tam są.
You're dead now, cabrón.
Już po tobie. Nie chowasz się, dobra.
Hey, you don't miss too much, eh? Leave some for us!
Wszystkich załatwiliśmy.
These assholes are really pissing me off.
Gdzie właściwie zmierzamy? Czy Jesus uciekł? Nie no, ma Cholera! Snajper? Jeszcze raz.
Fuck, I'm all turned around here!
Aha, okej.
Through there! They're laying fire down on that entrance!
Gdzie ja muszę teraz iść? Tutaj. Dobra. Czyli to ten gościu z góry mnie załatwił.
Run, run!
Dobra, tych mamy z głowy. Teraz przydałoby się rozwalić jeszcze tych u góry. Ale to już zostawcie mnie. Pięknie. Nie ma ich.
You see anybody moving?
Nie, wszyscy nie żyją. Dobra, musimy iść tutaj. Tutaj jest jakaś znajdźka. Szybko, szybko, szybko. Jest, udało się. Okej.
We enter on my go.
Mamy tryb kooperacji, więc zaczyna się rzeźnia. Go, go, go! Pięknie. Dostał headshota. Chyba wszyscy. Przynajmniej nikogo więcej tutaj nie widzę.
You got that bitch. Looks like you got this.
Wow, ekstra. Załatwiliśmy wszystkich naraz.
That was the last one.
To mi się bardzo podoba. Dobra, teraz tutaj. Znajdźka. Pięknie. Dzisiaj udaje mi się zdobyć wszystko niepostrzeżenie. To jest na duży plus.
Are you all right, Jesus?
I have to call my father. Alvarez is a pinche traitor.
Don't worry. That pendejo will pay. There's a car waiting outside. Go. We'll stay and finish this. Emilio, you go with Jesus, okay?
No! I want to do these motherfuckers myself.
Czyli wygląda na to, że Jezus uciekł.
You get shot and your father will kill you, mijo.
Uwolnili go.
Now get out of here.
Cholera.
Go.
You wait for my signal.
Paco, watch the door. Get ready now.
Zaraz zrobimy im tam popłoch w kurniku.
Time to fuck these assholes up.
Pięknie, pięknie, tak. Nie możemy zaatakować Jezusa. Chyba wszyscy nie żyją. O to nam chodziło.
Looks like you got this.
Szybko bierzmy go.
I heard there's a car waiting for you, Jesus.
Puta!
Come on, let's go for a ride.
No, na szczęście udało się go dorwać, zanim zdążył uciec.
Get in!
Go!
No i jedziemy. Musimy go ewakuować. Trzeba stąd spierniczać jak najszybciej. Nie tu! Gdzie ty jedziesz, facet? Dobra, tędy. Wow. No, to auto jest dosyć szybkie i bardzo zwrotne.
Watch out!
Fuck is that, man?
Kurde. Dobra, nieważne, oni tak byli źli, więc można ich przejechać.
Don't slow down!
Through the gate! Fuck, it's shut.
Super.
So what?
<laughs>
Shit!
Nie mogłem przejechać przez bramę, dobre sobie.
Faster!
Dobra, spierniczamy.
Watch out! Go left!
Powiem wam, że będziemy pewnie mieli niezły ogon. Wow, już strzelają z wyrzutni rakiet.
Rescue him!
Kurde, musimy stąd spadać.
You see, pendejo? They don't give a shit about you. What are they doing?
Cysterny jeszcze, no nie, no masakra jakaś. Stacja benzynowa. Po prostu to jest niezła kozacka masakra, nie?
Behind!
No ale co się dziwić.
Everyone all right?
W sumie porwaliśmy syna największego mafiozy i gangstera kartela narkotykowych w mieście.
Step on it!
Wow. Slalomem, slalomem. Niech się rozwalą sami. Natomiast my musimy uważać, żeby przy okazji nie załatwili nam Jezusa. Gdyż raczej nie zmartwychwstanie tutaj.
Right!
Dobra, jedziemy na jakieś pustkowie. Mam nadzieję, że tam gdzieś ich zgubimy.
If a straight bullet can't take this, just is dead.
Chociaż jeśli to będzie otwarty teren, może być ciężko. Kurczę, ci moi nie mają cela. Mogliby ich już dawno załatwić. Ale nie, bo po co? Cholera jasna. Tak jest, dobra.
Ahead!
Mamy X głowy jeszcze przywaliliśmy w słupek, cholera. Dobra, do dzieła. Chyba udało nam się uciec.
Is there a way out of this?
Fuck it! This is just great!
Shit! We're trapped!
Kurde, to pułapka.
Too late! Holy fuck!
Watch
Przywaliliśmy ostro. <laughs> Ciekawe, co teraz będzie z nami. Mam nadzieję, że wszyscy są cali.
Stop!
Jezus ucieka. Musimy go dorwać.
Don't shoot! It's me! Don't shoot! Jesus, get the fuck down!
Watch out! This will be your motherfucking grave!
Kurde, już się na nas zasadzili, no. Nie dadzą nam nawet chwili odetchnięcia.
Go after him, goddammit! Run!
Kurde.
After him!
No nie, ty za moimi plecami był. Cholera jasna. To nie jest wcale takie łatwe, jak mi się wydaje.
Don't shoot! It's me! Don't shoot!
Dobra. Tam się za samochodem schował, już go widziałem tym razem. Tu jest trzeci.
Go after him, goddammit!
Jeden sobie siedzi jeszcze tu.
Run!
Tak, to ten właśnie mnie załatwił.
After him!
Czy za tojtojem coś siedzi? Nie.
Where is he?
Kurde, mocny ostrzał. Weźmy sobie karabin. Gdyż już tutaj zwykłe pistolety nie wystarczają. Mamy go. No, wyłaź z tych puszek.
Find some cover.
Wow, granat! Spieprzamy! Cholera. Dobrze, że nie wybuchło przy tych beczkach, bo by już było po mnie. Dobra, ja wam dam. Ja wam dam wybuchające beczki, tak? Tak chcecie się bawić? No to proszę bardzo. Tu nikogo nie było. Strzelam do duchów. Nie pozwól Jezusowi uciec. No, już moja w tym głowa. Ale najpierw sam muszę nie zginąć.
Watch out! Grenade!
You're not getting away, you hear me?
Trade!
Stop! Jesus!
Dobra.
You try that again and I'll hog tie you.
Mam jeszcze trochę czasu, ale Jezus nie ucieknie.
Let's get him the hell out of here.
Mamy go. Mało brakowało. Pociąg by przyjechał, byłoby już po nas. I misja spaliłaby na panewce. No ale udało się. Zobaczymy, co dalej. Musimy dokonać teraz tej cholernej wymiany. No, zakładając, że nie można ufać gangsterom, to będą chcieli nas załatwić po tym, jak dokonamy tej wymiany, a może nawet i przed. Ale tego dowiecie się w następnym odcinku. A ja się teraz z wami żegnam. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz pod filmem oraz subskrybujcie mój kanał. Do usłyszenia, cześć!